Zapraszam pana mecenasa doktora Jacka Czabańskiego, twórcę strony w w w kropka pomoc frankowiczom kropka p l.
Prezentację pan puści? Tak. Szanowni Państwo, tak jak przekonaliśmy się przed chwileczką w dyskusji, do rozwiązania politycznego jest jeszcze daleka droga. A mimo tego, że takie rozwiązanie byłoby optymalne, rozwiązywałoby problemy wszystkich kredytobiorców, niestety trudności są bardzo duże, polityczny proces jest skomplikowany, politycy podatni są na wpływy lobbystów. Nie jesteśmy ani o krok bliżej, a nawet może jesteśmy o krok dalej ze względu na złożoną propozycję prezydenta, o czym powiem za chwilę. Dlatego ciężar rozwiązania tej sytuacji spoczywa w sądach. W sądach, w których ostatnio wreszcie mamy początek wykształcenia się przyzwoitej, uczciwej linii orzeczniczej zgodnej z prawem. Zacznijmy od, od tego, że klauzule indeksacyjne stosowane przez banki za każdym razem, kiedy były przedmiotem oceny sądu, Sądu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, za każdym razem zostały uznane za nieuczciwe i zostały zakazane. Mamy wyroki w stosunku do czterech banków. Są to tylko cztery banki, dlatego że akurat w tych czterech sprawach traf-, sprawa trafiła do sądu, ale są to wszystkie sprawy o klauzule indeksacyjne, jakie były przedmiotem rozpatrzenia przez sąd. A więc niewątpliwie wiemy, że banki stosowały nieuczciwe postanowienia, które, tak jak sami, które jak wszyscy wiemy, pozwalały bankom na dowolne wyznaczanie kursów, dowolną różnicę w stosunku do kursu rynkowego. Te wyroki były podtrzymywane przez Sąd Najwyższy. W tym pragnę zwrócić uwagę, że również w stosunkowo niedawnym orzeczeniu ze stycznia dwa tysiące szesnastego roku Sąd Najwyższy w bardzo ważnym wyroku stwierdził nawet, że nawet ograniczenie różnicy, ograniczenie spreadu do dziesięciu procent stosowane przez bank, w tym wypadku był to bank D N B Nord, daje za dużą swobodę banku w wyznaczaniu wysokości zobowiązania kredytobiorcy, jest nieuczciwe, ergo jest zakazane. A więc nawet określenie tej swobody w ten sposób, że bank mógł różnić, mógł wyznaczać swój kurs w stopniu nie większym niż plus minus dziesięć procent od kursu rynkowego, również zostało uznane za niedopuszczalne w stosunkach z konsumentami. Wreszcie mamy ostatnie orzeczenie Sądu Najwyższego z września, gdzie również Sąd Najwyższy stwierdził, że dla wyliczenia wysokości zobowiązań kredytobiorcy nie można stosować kursów dowolnie wyznaczonych przez bank. Tutaj sprawa dotyczyła bankowego tytułu egzekucyjnego, ale to orzeczenie oczywiście ma znacznie szerszy charakter. Nie ulega więc już teraz wątpliwości, że te postanowienia umowne, które są standardem w umowach kredytowych, są nieuczciwe, są zakazane.
Problem natomiast pojawia się przy dyskusji, co to właściwie oznacza, jakie są skutki tej bezskuteczności. I tutaj musimy odwołać się do orzecznictwa europejskiego, a przede wszystkim do dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy trzynaście o nieuczciwych postanowieniach umownych w obrocie z konsumentami, do orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej opartego na tej dyrektywie, jak również do polskiego przepisu artykułu trzysta osiemdziesiąt pięć prim Kodeksu Cywilnego i następnych, które wprowadzają postanowienia tej dyrektywy do polskiego prawa. Zgodnie z tymi przepisami skutkiem, a, skutkiem stosowania nieuczciwych postanowień umownych jest ich bezskuteczność. No i otóż teraz mamy typową umowę kredytu indeksowanego. Mamy kwotę kredytu trzysta tysięcy złotych, stwierdzenie, że kredyt jest indeksowany do kursu franka szwajcarskiego i wreszcie dwa, dwie klauzule indeksacyjne. Pierwsza mówiąca, że przy wypłacie ustala się równowartość kwoty wypłaconego kredytu we frankach, stosując kurs kupna banku, a później przy spłacie rat przelicza się raty z franków na złotówki, stosując właśnie ten kurs banku. Cóż oznacza bezskuteczność postanowień umownych? No tak, wiemy już, że te postanowienia, te klauzule indeksacyjne są zakazane, są nieuczciwe, są bezskuteczne, a więc nie ma ich w umowie. Banki twierdzą, i teraz to jest główna linia obrony banków w sądach, że po wykreśleniu tych postanowień z umów mamy dalej produkt w postaci kredytu indeksowanego kursem franka, tyle tylko, że umowa milczy na temat tego, jak ten kurs wyznaczać. W związku z tym banki proponują, żeby został w to miejsce, w miejsce ich kursu wprowadzony inny kurs franka, na przykład kurs sprzedaży N B P, może powiększony o pół procenta, jak proponuje prezydent, może kurs rynkowy, może kurs średni N B P, w gruncie rzeczy jakikolwiek kurs, byleby zachować powiązanie kredytu z kursem franka. Drugie rozwiązanie jest takie, że mówimy nie, no klauzula odsyłająca do kursu franka w całości jest bezskuteczna, a więc w ogóle nie ma żadnego powiązania z kursem franka, zostaje nam tylko kredyt w złotówkach. Wreszcie trzecie możliwe rozwiązanie to jest takie, że uznajemy, że umowa w całości jest niewykonalna po zakwestionowaniu postanowień indeksacyjnych, albowiem postanowienia indeksacyjne były tak ważne dla jej bytu, że bez nich nie może umowa dalej być wykonywana, umowa w całości jest nieważna.
Te trzy możliwe rozwiązania to są trzy teraz drogi, z którymi się musi zmierzyć sądownictwo i mam nadzieję, że wybierze drogę właściwą. Jaka to będzie droga właściwa? Przede wszystkim rozważmy kwestię nieważności, o której wspomniała wcześniej mecenas Garlacz. Mamy wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, nieprawomocny, który mówi o tym, że właśnie ponieważ klauzule indeksacyjne są bezskuteczne, a bez nich umowa nie zostałaby zawarta, to umowa jest nieważna w całości. O ile nieważność umowy jest rozwiązaniem poprawnym, jeżeli chodzi o skutek prawny, o tyle rozumowanie sądu jest błędne. Dlaczego? Dlatego, że bezskuteczność postanowień, pewnych postanowień nieuczciwych, zgodnie z prawem, zgodnie z dyrektywą chroniącą konsumenta, nie oznacza upadku całej umowy, tylko oznacza, że umowa ma być wykonywana dalej, ale bez nieuczciwych postanowień umownych. Nie oznacza to jednak, że umowa nie powinna zostać uznana za nieważną w całości. Moim zdaniem umowa powinna zostać uznana za nieważną w całości, ale z innego powodu. Jaki jest to powód? Powód jest bardzo prosty, mianowicie wysokość zobowiązań kredytobiorcy nie została określona. Nie została określona w sposób precyzyjny, została pozostawiona do określenia bankowi. Kiedy biorę kredyt na trzysta tysięcy złotych, wydawałoby się, że jestem zobowiązany do zwrotu trzysta tysięcy złotych. Ale tak nie jest. Nie jest tak z dwóch powodów. Otóż już pierwszego dnia bank przelicza kwotę wypłaconego kredytu według swoich kursów, a więc już pierwszego dnia jestem winien, gdybym chciał oddać ten kredyt, zwrócić go już pierwszego dnia, nie kwotę trzysta tysięcy, tylko kwotę, która stanowi najpierw równowartość powiedzmy stu pięćdziesięciu tysięcy franków po kursie dwa złote, a następnie przeliczamy ją z powrotem, ale już po kursie dwa dwadzieścia i otrzymujemy kwotę w wysokości trzystu trzydziestu tysięcy złotych. A więc już na dzień dobry kredytobiorca został obciążony dodatkowym zobowiązaniem do spłaty, długiem w wysokości kilku procent kwoty kredytu, a więc kwotą na ogół sięgającą kilkudziesięciu tysięcy złotych. Ta kwota wzięła się z tego, że bank mógł dowolnie wyznaczyć sobie różnicę pomiędzy kursami, które stosował, a więc mógł dowolnie zwiększyć wysokość zobowiązania kredytobiorcy. Tego typu działanie jest niedopuszczalne na gruncie prawa zobowiązań, powoduje moim zdaniem nieważność umowy. Drugą, a, drugim zarzutem, też podnoszonym wcześniej w dyskusji, była sprzeczność tak skonstruowanej umowy kredytu, a więc dopuszczeniem waloryzacji kwoty kredytu, z przepisami dotyczącymi konstrukcji umowy kredytu, artykułem sześćdziesiątym dziewiątym ustęp jeden ustawy Prawo bankowe, która mówi o tym, że przez kredyt kredytobiorca zobowiązuje się do zwrotu kwoty udostępnionego mu kredytu, a nie do zwrotu jakiejś innej kwoty. A więc możemy powiedzieć, że cechą typową umowy kredytu jest to, że mam oddać to, co pożyczyłem, tak jak przy umowie pożyczki, tak samo przy umowie kredytu. A więc nie może dochodzić do waloryzacji kwoty udzielonego kapitału. Waloryzacji mogą podlegać co najwyżej świadczenia w rodzaju raty odsetkowej.
Tego typu rozumowanie zaczęło pojawiać się już w orzecznictwie sądowym, aczkolwiek na marginesie głównych rozważań. Więc czekamy ciągle na wyrok. To jest linia rozumowania prezentowana również przez rzecznika finansowego w jego raporcie i w jego istotnych stanowiskach w sprawie wysyłanych do sądu. Czekamy na wyrok sądu, który oparłby nieważność umowy kredytowej właśnie na stwierdzeniu, że tego typu umowa jest niedopuszczalna, stanowi przekroczenie zasady swobody umów, jest niedopuszczalna ze względu na sprzeczność z prawem, a więc ze względu na to, że kwota kredytu może rosnąć, tak jak mamy ten przykład w Polsce, może również teoretycznie maleć w zależności od kursu, od wahań kursu walut. Drugie rozwiązanie, tak jak powiedziałem, to jest takie, że w miejsce, w miejsce kursów stosowanych przez bank wchodzi jakiś inny kurs. To jest rozwiązanie, które forsują banki w procesach i to jest rozwiązanie, które również znalazło pewną akceptację w wyrokach sądów, ale również na marginesie. A więc na marginesie sądy gdzieś mówiły, że nawet upadek klauzuli indeksacyjnej banku nie oznacza, że nie ma w to miejsce stosowanego żadnego innego kursu, ale znowu nie było orzeczeń prawomocnych, zwłaszcza opartych na tym rozumowaniu. To rozumowanie oczywiście sprowadzałoby się do tego, że dalej mamy kredyt powiązany z kursem waluty obcej i dalej mamy kwestię tego, że waloryzowana jest kwestia kwota kapitału, a więc kredytobiorca jest wystawiony na duże ryzyko kursowe. To rozwiązanie jest jednakże sprzeczne z postanowieniami dyrektywy dziewięćdziesiąt trzy trzynaście, jak również z utrwalonym orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Dlatego za słuszne należy uznać wyroki, ostatnie wyroki, które zaczęły zapadać, mamy już tych wyroków cztery, dotyczące skutków bezskuteczności klauzul indeksacyjnych. Są to wyroki, które zapadły przeciwko bankowi mBank oraz Santander Consumer Bankowi, ale nie ma to większego znaczenia, bo konstrukcja tych umów jest typowa dla wszystkich innych kredytów indeksowanych. A więc tam sądy stwierdziły, że upadek klauzuli indeksacyjnej nie pozwala na wprowadzenie w miejsce kursów bankowych jakiegoś innego miernika wartości w postaci na przykład kursu średniego N B P, gdyż byłoby to sprzeczne z prawem europejskim, które przewiduje, że sąd nie może uzupełnić umowy o jakieś inne postanowienia w sytuacji, w której orzeka bezskuteczność nieuczciwych postanowień. Dlaczego? Otóż nie jest to przypadek, nie jest to ominięcie przez ustawodawcę europejskiego istotnej kwestii. Jest to zamierzone działanie, albowiem ustawodawca europejski wiedział, że po wykreśleniu nieuczciwego postanowienia, które przedsiębiorca narzucił konsumentom, Przedsiębiorca będzie musiał dalej wykonać umowę na mniej korzystnych warunkach, a może nawet na tak niekorzystnych warunkach finansowych dla siebie, że nigdy by jej nie zawarł, wiedząc, że gdzieś na końcu to postanowienie zostanie przez sąd uznane za nieuczciwe. Ale ustawodawca europejski uznał, że będzie to efekt prewencyjny. Wiemy, że nie wszystkie sprawy trafiają do sądu. Gdyby orzeczenie sądu miało sprowadzić się do tego, że przedsiębiorca ma wyłącznie oddać nieuczciwie osiągnięte korzyści, to byłoby tak, jakby prawo karne przewidywało, że kiedy łapiemy złodzieja, to jedyną karą, jaką go spotyka, jest to, że ma oddać to, co ukradł. Takie prawo karne nie stanowi kary, w gruncie rzeczy stanowi wręcz zachętę do złodziejstwa. Tak, a więc ustawodawca europejski tak samo powiedział, że w przypadku stwierdzenia nieuczciwości postanowienia umownego postanowienie to nie wiąże, natomiast umowa ma być wykonywana dalej, nawet jeżeli wiązałoby się to z bardzo dużą, z dużymi konsekwencjami negatywnymi finansowymi dla przedsiębiorcy. Dlaczego? Dlatego, że chroniony jest tu interes konsumenta, chroniony jest tutaj również efekt prewencyjny, tak aby przedsiębiorca wiedział, że nie może ryzykować, narzucając konsumentom nieuczciwe postanowienia umowne. Tak, mamy utrwaloną już linię orzeczniczą. Tu jest na przykład jedno z charakterystycznych orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie Camino, w którym jednoznacznie jest stwierdzone, że sąd krajowy nie ma prawa uzupełniać umowy o inne postanowienia, a zwłaszcza postanowienia, które miałyby działać w interesie przedsiębiorcy. Jedynym wyjątkiem, jaki dopuszcza Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jest wyjątek dla przepisów tak zwanych dyspozytywnych, a więc przepisów, które mają zastosowanie wtedy, kiedy umowa nie reguluje danej kwestii. Otóż jeżeli mamy przepisy dyspozytywne, których mniej więcej brzmienie wygląda w ten sposób, że jeżeli strony inaczej nie postanowiły, to i tutaj prawo przewiduje odpowiedni skutek, a więc tego typu postanowienia wchodzą w miejsce bezskutecznych postanowień umownych, no bo skoro postanowienia umowne są bezskuteczne, to mamy sytuację, kwestię nieuregulowaną, może znaleźć zastosowanie przepis ustawy. I otóż w takiej sytuacji ustawodawca europejski mówi, że można wtedy uzupełnić umowę o te przepisy dyspozytywne. W kredytach indeksowanych nie ma przepisów dyspozytywnych. Polskie prawo nie przewidywało czegoś takiego jak umowa kredytowa waloryzowana, indeksowana, denominowana. Nie ma takiej konstrukcji, nie ma w związku z tym też żadnych przepisów dyspozytywnych. Dlatego należy z dużą ostrożnością podejść do przepisów, które zostały zaproponowane przez Kancelarię Prezydenta.
Dlatego, że nieoczekiwanie może się okazać, aczkolwiek ten projekt przewiduje wyłączenie z zakresu swojego stosowania do spraw będących przedmiotem rozstrzygania przez sądy, ale może się okazać, że te właśnie, ten właśnie projekt prezydenta stworzy przepisy dyspozytywne, na które później sądy się będą powoływać, a więc powiedzą, że owszem, kursy banku nie są kursami właściwymi, ale mamy przepis ustawy, w tym wypadku ustawy prezydenckiej, która powie, że tym kursem właściwym jest kurs średni N B P powiększony o marżę pół procenta w obecnym brzmieniu tych zapisów. W takim, w takim więc brzmieniu ta ustawa może być bardzo niebezpieczna i w toku dalszych prac sejmowych też tutaj apeluję do posłów o zwrócenie szczególnej uwagi na to, aby te rozwiązania w żaden sposób nie mogły ograniczyć roszczeń, jakie kredytobiorcy mogliby czy już podjęli, już zgłosili w sądach. Takie byłoby więc niebezpieczeństwo tej ustawy. Natomiast jeżeli chodzi o linię orzeczniczą, mamy już do tej pory kilka orzeczeń nieprawomocnych, mamy orzeczenia prawomocne Sądu Najwyższego w sprawach generalnych. Czekamy na kolejny krok. Wiemy tutaj z wypowiedzi wielu prawników, że te sprawy przed sądami toczą się niemrawo. Niemniej jednak myślę, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat wykształci się linia orzecznicza i jestem przekonany, że będzie ona zgodna z prawem ochrony konsumenta, zgodna z prawem unijnym i zgodna również ze zdrowym rozsądkiem i tego nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.